Bo kurwa, ten to jest w ogóle zajebisty. Nie mogę się doczekać, aż będzie nas zabijał czterysta razy dzisiaj.
Się zastanawiam, jak on widzi. Yeah, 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 publika. Takie.
Dobra, ja pamiętam, że coś się robiło z oknem i coś się robiło z drzwiami, nie?
No, bierzesz tą szafę po lewej stronie czy po prawej, tam barykadujesz, no.
O tą, dobra. Dobra, a ty biegnij w to drugie miejsce, to jak coś tam zrobię.
Coś przy drzwiach będzie takiego, że musisz coś z tym zrobić, nie? Czyli... A, jeszcze można oczywiście wszystko porozwalać, ale najpierw się zajmijmy drzwiami, nie? Kurwa, miałeś drzwi wziąć.
Mówiłem, że, we, że wezmę szafę. Trzymaj! Przytrzymaj, kurwa!
No tak, ale szafa jest dwie szafy, dwie szafy są, nie?
No i drugo już jest zasunięte przecież.
Jeszcze raz? Dobra, zasunięte i teraz podchodzą do... I teraz zbieraj wszystkie te amunicje, co są, nie? Trzeba poroz...
Nie, kurwa.
Kurwa. Wiem, pomyliłem się.
Dajesz radę?
Daję radę. Jeszcze nie weszli, patrz u siebie na razie.
O kurwa.
Bo zaraz ten duży.
O kurwa, człowieku! Musisz mi pomóc.
Co ty zrobisz?
Musisz mi pomóc.
Kurwa. Widzę, widzę.
Ja pierdolę.
Jak ty dostałeś?
Kurwa, bo ich tu pięciu weszło naraz.
Kurwa, to można było jakoś inaczej zrobić.
<laughs> Kurwa, nie wiem.
My chyba niepotrzebnie wzięliśmy ten motyw z tym, że dostaje druga osoba, nie? Musisz mi pomóc? Albo dobra, dam radę. Nie, nie dam rady. Kurwa, zginę zaraz. Dobra, musi decyzja. No, nożem można dziobać, właśnie. <laughs> Zapomniałem, jak się to robi.
No ja właśnie dziabam cały czas ich nożem. Gdzie kama? O co chodzi? O fuck. Tam są herby różne.
Tak, próbuję zabrać.
O, żeż kurwa, ależ mnie jebny.
Duży? Duży trzeba spieprzać. Dobra, przez okno dawaj. X. Dobra, uciekamy na... Gdzie jesteś?
Nie wiem!
Chodź do mnie, chodź do mnie.
<laughs> Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, ja widzę ciebie. Jesteś, jestem za tobą. I teraz w lewo dawaj, na dachy. W lewo na dach.
O, widzę. No toż ja mówiłem, że na dachę, to mówiłem, że grałeś to inaczej.
A, znaczy na tych dachach. No dobra, spoko. I teraz przeładować. Kurwa, Bo on tu...
I też trzeba gdzieś i przeskoczyć, nie?
Na razie nie, spoko. Bo możemy przeskoczyć, bo on tu zaraz będzie szedł chyba jakoś, nie? Kurwa, jak się przeładowało.
O kurwa.
I tu beczki będą, to trzeba, wiesz, sobie radzić, nie?
Chodź tu, skurwysynu.
O, w pizdu. Dobra, jest duży. Uuu, uciekaj.
Gdzie?
Na, na dach. Dobra, na drugą stronę.
Umieram. Umieram. Fuck, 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 jest tu czterech i ginę, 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 ginę i ginę. Pięciu wskoczyło na mój dach.
Aj, nie zdążyłem.
Kurwa, musimy być razem, bo tak to kurwa bez sensu. Jak mówisz mi, że skacz, to nie mów, to opowiedz mi gdzie.
Na drugą stronę nie miałem czasu, bo był kolej za mną.
Kurwa, za mną wskoczyło pięciu naraz.
Znaczy dobrze, tam trzeba po prostu przeskakiwać tak w kółko, nie? Aż wszystkich się zabije.
Really będę, będę to pokazywać.
Za każdym razem. I musimy plecy sobie kryć. Cześć.
Nie, nie wiem, gdzie masz plecy, więc... Bo z, bo z dwóch stron już jesteś płaska, więc nie wiem.
Znaczy z dwóch stron. Powiedzmy, wskoczyłeś na, na to miejsce, w którym byłeś, nie? To oni przeskakują albo idą do nas od, od strony autobusu.
Dobra, w trakcie.
Są od, trzy miejsca są.
Zobaczysz. Będę szedł... Ty, dobra, ty możesz. Już patrzę, że ci się przypomina wszystko. Dobra, od razu szedł.
W to czasu grałem.
Kurwa mać, nie marnuj amunicji. No może najpierw zasuń kurwa okno, co?
Już.
O kurwa, dostałem z siekiery.
Kurwa mać. O, zajebiście. Sorry, muszę zrobić kółko.
Brawo. I po mnie. No kurwa, ty oczywiście sobie i poszedłeś i na spacer.
No nie to, że zrobiłem to specjalnie, po prostu przycisków nie znam. No przeskakuj stamtąd, kurwa, za dużo ich jest.
No kurwa, no nie wiem, nie znam się na tej grze, no nie mam kurwa tutaj zbytnio wyboru, no. I tak już ledwo żyję.
No i dawaj tutaj z powrotem, no już.
Gdzie?
Nie, nie tutaj, tutaj do mnie, tutaj gdzie ja jestem, z tyłu.
No leżę. No ja nie wiem, gdzie ty jesteś, kurwa, no nie widzę nic, nie? Kurwa, mów do mnie.
A, to... Przecież ja wiem, jak coś to wytłumaczyć. Kurwa, plecy.
Dajesz radę?
Nie.
Ja też nie.
Chyba zginąłem.
Kurwa, nie, jeszcze wstaniesz. Ja zginąłem. No bo, no bo zginęliśmy oboje naraz. Kurwa mać. Tomek, w cokolwiek ty nie grasz, to ci się przyciski je, jebły cztery razy dziennie.
Nie, tylko teraz mi się jebią, bo potem już dojdę do tego, jak to się gra wszystko.
<laughs> Tomek, przyjdziesz jutro, będziemy grać znowu i znowu nie będziesz jej pamiętał.
No muszę sobie przypomnieć, no to tak jest, nie?
Nie, Tomek, tak nie jest. To jest jak jazda na rowerze. Albo, albo umiesz, albo nie umiesz.
Nie.
Jesteś tutaj, kurwa, zde zdecydowanie tłumaczę. Dobra, trzymamy się.
Teraz ja potrzebuję pomocy i trzeba stąd spieprzać, bo jest duży!
Spierdalamy.
Dobra, dawaj, spierdalam. O kurwa, złapał mnie.
Dajesz radę?
Złapał mnie kogoś. Uciekaj, kurwa. O, zajebiście. No nie mogę wyjść, ja pierdolę, za duży jest.
Ja czekam na ciebie, kurwa, cały czas.
Dobra, dobra, walcz tam. Ja biegnę.
<coughs>
Biegniemy, dawaj, dobra. Spieprzamy, kurwa mać, ale ich jest. No myślę, że za duży poziom trochę. <laughs> Na start powinniśmy, wiesz, przynajmniej rozgrzewkę wziąć mniejszy.
Jebać. Me. No to mamy rozgrzewkę.
Nie.
Głupio, że nie mogę się, kurwa, ruszać, jak mam wyjęty nóż. Kurwa mnie to.
Możesz? Dzięki.
No spoko, spoko. Kurwa! Co ma w ręku, ty?
Whisky, Roundhouse. Roundhouse. Nie, jak to było? Eee...
Ja pierdolę.
Jeszcze motam się... O, dostanę w głowę.
Za tobą.
Dying, dying, dying.
Weź zajmij się tym, który jest za nami. Tym, co, co ma to duży ten.
Dobra, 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 dobra. Nikogo nie ma.
No jak nikogo nie ma? Trzech tutaj kurwa jest obok nas.
No ale nie za nami już, no.
Aha. Dobra, noże, noże.
Przeładuj.
Się broń kończy, kurwa. A nie, to mi się kończy, kurwa.
Jest jump. O, ja przeskoczę szybko, wezmę tylko ten.
Ej, koniec.
Nie, jeszcze koleś chodzi na górze, go możemy jeszcze zabić, bo musimy wytrzymać po prostu czas, nie?
Kogo? Tego i dużego trzeba.
Tak, ale możemy, możemy pozbierać jeszcze naokoło, bo są rzeczy, nie? Widzisz, o teraz patrz, ten koleś chodzi, można zniszczyć tą. Poczekaj, podejdzie tu. No, o kurwa, są ludzie. Pomóż. Nie, ich jest chuj teraz dużo. Idę, idę, idę. Była cisza przed burzą.
No, kurwa, przybiegli.
Jezu. Dobra, wezmę ich plecy.
No, fuck, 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 fuck.
Dobra, dobra, jest Roundhouse. Ja się trochę uleczę.
No, fucking shit. No, fajnie, kurwa, lecz się, lecz się. Ja pierdolę, Tomek, kurwa, to zawsze najlepszy moment.
Akadabo. Dobra. Przylecieli? Kurwa, to za wcześnie, bo jeszcze chciałem pozbierać.
Ja... O, Tomek, o.
O, Wesker się kończy niedługo.
Ale i tak dobrze nam poszło, bo za trzecim podejściem myślałem, że nam to zajmie, kurwa, z pół wieczoru.
Tak, ale na początku weź to rozkmin, nie? Bo już teraz to ja wiedziałem przynajmniej, jak to działa, ale na początku weź to rozkmin, jak to, jak to przejść. Kombinujesz, przejdziesz, giniesz, kurwa, masz, daj spokój.
No, bo my w to graliśmy, nie?
No w to naprawdę dużo graliśmy. Demo jeszcze całe jest, potem ta runda jeszcze taka... Nie, to dwie rundy były w demo.
Tak, tak, tak. Bo też z takim koleś chyba co miał piłę?
Tak, no i tak latał ze wszystkim. No to też było ciężkie wykonanie.
Tak, a tam ze snajperki trzeba było strzelać. Pamiętam, że, że jeden z nas i biegał w kółko. O kurwa, nawet nieźle nam poszło.
S K nawet, zobacz, ty na weteranie. Dwa razy śmierć, to chyba mamy tylko ocenę.
Co?
Clear time słabiutki, ale półtora tysiąca punktów, więc spoko.
No ja ocenę, nie? A co to S?
E, to ocena najwy najwyższa.
A, silver. S to najwyższa?
Poczekaj, dobrze mówię? Tak, bo jest A i jeszcze S. To S to jest chyba super.
Aha. To zajebiście, mam A.
Tak, no bo accuracy jest bardzo zajebiste.
Endgame? <laughs> No kurwa, aż jestem zdziwiony, że accuracy to osiemdziesiąt.
E,
Ale zabiłem więcej.
na moją dupę.
<laughs> Trochę wychudłeś. Co, zamknęli maka w okolicy? K F C?
Skumaj kolesia, patrz. Ej, wiecie no.
O kurwa, jakie oczy.